Dzień dobry, dziewiętnastego październik, niedziela po dwunastej. Jest bardzo piękne słońce, więc pomyślałem sobie dzisiaj wyskoczę na kolorki, czyli na takie barwy jesieni. Wziąłem drona, tam gdzie będzie możliwe, to postaram się odpalić. Myślę, że okolice Topilca, tam patrzyłem na aplikacji, są strefy wolne do latania, można tam polatać, więc myślę, że będzie tam możliwość pokazania, jak jest pięknie teraz, jak las wygląda z góry. Także co, zapraszam na kolory, zapraszam na przygodę, zapraszam na film. Dajcie lajka, skomentujcie. Lecę! Pokażę Wam, jak to wygląda. Jestem tutaj, strefa na czerwono cała tutaj jest, nie można tutaj latać bez zgody, więc polecę, pojadę właściwie w okolicy tutaj, zobaczcie. O tu Topilec, strefa wolna. Ten las postaram się z góry Wam pokazać, jak on wygląda teraz, te barwy jesieni ma. Przepięknie to wygląda. Jestem niedaleko miejscowości Niewodnica Kościelna. Zatrzymałem się nad strumykiem Czaplinianka. Zawsze jak tutaj jeździłem, czy tam z Wojciechem jeździliśmy, miał bardzo niski poziom wody, ale teraz zobaczcie, jest ten poziom podniesiony, ale to nie ze względu na to, że były jakieś opady deszczu, czy z innego skutku. To jest tak zwana zapora bobrowa i tutaj oni, zobaczcie, bobry spiętrzyły wodę poprzez zaporę. Zobaczcie, jak skutecznie można zablokować e, zbiornik, strumyk Czaplinianka. Zobaczcie tutaj, jak jest. O tak on wyglądał e, bez tej tamy, co tutaj jest. A tutaj bobry spiętrzyły wodę i zobaczcie, cały tamten obszar, aż pod tory kolejowe zostały przelane. No i bobry tutaj sobie mają świetne warunki do życia.
Zbliżamy się do strefy wolnej. Jeżeli chodzi o loty dronem, zaraz to potwierdzimy na aplikacji ten Drone Tower. I sobie zobaczymy, jak ten las na obrzeżach Narwiańskiego Parku wygląda z góry. Myślę, że będą piękne kolory jesieni, słońce doświetli te kolory i będzie piękne złoto. Zaraz zobaczymy.
Yourself. Love is life, life is love, and so the world turns.
Jestem już między miejscowością Topilec a kolonią Topilec. I to jest taki obszar wolnego latania, w sensie takim, że tam już nie można lecieć, bo jest Narwiański Park Narodowy, a w tą stronę mogę wykonywać swobodne loty, więc odpalam drona i taki pokażę Wam z góry, jak to, jak to wygląda. Także co, lecimy! Galopuje łoś. Zaraz. O, zobaczcie. Proszę bardzo. Idealne warunki do mieszkania. Fajna przygoda, fajny widok. I se powie. Podjeżdżam już pod kolonię Topilec, ale tylko przejadę wzdłuż wału przeciwpowodziowego, tam wyjadę w Kościukach i będę wracał już, ale zobaczcie, jaka fajna przygoda. Wyskoczył mi łoś w tym tu lasku brzozowym. Pięknie poleciał nad Narew.
Super przygoda. Naprawdę rzadko to się zdarza, no ale tutaj się udało. Podjechałem do przodu. W sensie tak, tutaj przede mną jest wieś Konowały, tam jest wieś Izbiszcze, a tutaj jakbym pojechał, tam gdzie pojadę w prawo, będą, będzie wieś Kościuki. Więc zobaczymy tutaj, odpalam drona jeszcze, póki trochę baterii jest, jak ta jesień tu się prezentuje. Jestem już niedaleko wsi Kościuki. Słuchajcie, i tam w oddali wypatrzyłem dwie sarenki. Zmieniam baterię w dronie i spróbuję podlecieć. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podsumowanie, ponad czterdzieści jeden kilometrów. Piękne kolory już na drzewach, szczególnie jak słońce jest, to jest naprawdę pięknie to wyeksponowane. Warto pójść w plener, zobaczyć, jak to pięknie wygląda. No i spotkanie z łosiem, spotkanie z sarnami, także jak najbardziej fajna przygoda, fajna przejażdżka, taka już jesienne klimaty całkowicie, można powiedzieć, z, z drona też, z góry fajnie to wygląda. Także co, pozdrawiam. No i jak się filmik spodobał, dajcie lajka, dajcie suba, skomentujcie. Cześć, do następnego.